Cześć, witajcie na kanale Kamper Week. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować bardzo przydatny produkt w każdym kamperze czy przyczepie kempingowej. Mianowicie otrzymałem do testów akumulator LiFePO cztery o pojemności sto amperogodzin. Rozpakowujemy i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No, muszę przyznać, że jest naprawdę solidnie zapakowany. Nie musicie się bać zamawiać, zamawiając tego typu produkt. Zobaczcie, macie grube pianki z każdej strony. W zestawie oczywiście znajduje się instrukcja obsługi. Skrócona, bo tutaj wszystko jest bardzo proste i łatwe w montażu. No i wyciągamy nasz produkt. Spójrzcie. No od razu na pierwszy rzut oka świetna waga, bardzo niska waga. Zobaczcie, akumulator ten waży tylko dziesięć i pół kilograma. Pojemność sto amperogodzin. Spójrzcie, jaka mała koperta. Mało miejsca zajmuje i tak duża pojemność. Ja ten akumulator otrzymałem od firmy Banggood. Jest to akumulator firmy CloudEnergy. W zestawie oprócz skróconej instrukcji otrzymujecie również śrubę z nakrętkami i podkładkami, które służą do przymocowania przewodów elektrycznych bezpośrednio do akumulatora. Ja Wam to pokażę, jak to wygląda. Spójrzcie. Tutaj mamy dwa gniazda. I co od razu rzuca się na pierwszy rzut oka, akumulator wyposażony jest w wyświetlacz. On przychodzi naładowany w osiemdziesięciu pięciu procentach. Także możecie tu spojrzeć stan naładowania i przełączyć również na dash, czyli jest w tej chwili napięcie jego to trzynaście przecinek dwa wolta.
W instrukcji macie takie najpotrzebniejsze informacje, jak na przykład możliwość rozbudowy tych akumulatorów o większą ilość. Możecie je podłączyć równolegle, jak również szeregowo. To jest wszystko zawarte w instrukcji. Oczywiście, jak większość akumulatorów LiFePO cztery, ten akumulator jest wyposażony w B M S, czyli chroni to przed nadmiernym rozładowaniem, przed nadmiernym naładowaniem. Także no, bardzo fajnie. Krótko mówiąc, B M S, e, służy temu, żeby za szybko akumulator się nie zniszczył. Bardzo ważna zaleta akumulatora LiFePO cztery. Akurat ten, akurat ten konkretny akumulator posiada ponad sześć tysięcy cykli rozładowań. Także no słuchajcie, w porównaniu do zwykłego akumulatora kwasowego, czy nawet A G M, jest to kilkadziesiąt razy więcej. Ten akumulator, co nawet producent gwarantuje, ma żywotność ponad dziesięć lat. No i tak jak wspomniałem, ponad sześć tysięcy cykli rozładowań od zera. Także no niewiarygodny, zwykły akumulator, który rozładujemy do zera, taki kwasowy, on już praktycznie traci na swojej jakości przy pierwszym głębokim rozładowaniu. Nawet nie powinny być rozładowywane do zera. Natomiast te akumulatory możecie bezpiecznie rozładowywać i ładować ponownie. Ponad sześć tysięcy cykli rozładowań i rozładowań. I jeszcze, co odróżnia te akumulatory LiFePO cztery od zwykłych akumulatorów kwasowych, możecie go kłaść bokiem. Możecie go położyć bokiem. Jeżeli nie macie miejsca w waszym kamperze, czy to na jachcie, na łódce, możecie go sobie położyć bokiem. Możecie go położyć w ten sposób. Także no, nie musi stać pionowo, jak na przykład akumulator kwasowy, gdzie grozi wylanie się zawartości. Od trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku rusza kampania promocyjna tego akumulatora, rusza wielka wyprzedaż. Możecie go mieć w super cenie. Zamiast tysiąc sto osiemdziesiąt sześć złotych za siedemset osiemdziesiąt sześć złotych. Także wpiszcie sobie kod rabatowy, który umieszczę Wam w opisie filmu i możecie go dużo taniej kupić z wysyłką do samego domu. Dam Wam jeszcze wymiary, jeżeli kogoś interesuje zakup. Sprawdźcie najpierw, czy wejdzie do Waszego kampera. Długość dwieście dwadzieścia pięć milimetrów, wysokość dwieście dziesięć milimetrów i szerokość sto trzydzieści pięć milimetrów.
Jak już wspomniałem, akumulator jest bardzo lekki, waży dziesięć i pół kilograma, posiada dwie solidne rączki, dzięki którym możecie go swobodnie podnosić i bezpiecznie. Obudowa jest wykonana z bardzo dobrej jakości tworzywa A B S, dzięki czemu jest odporny na wstrząsy oraz na różne warunki atmosferyczne, co ważne na przykład na łodziach. Jest wodoodporny. Jeszcze tylko bardzo fajny gadżet, w który wyposażone są akumulatory Cloudenergy. Ten wyświetlacz, który Wam pokazywałem. Spójrzcie, jeżeli używalibyście takiego akumulatora na łódce, czy jachcie, czy nawet na pontonie i używacie tego silnik elektryczny, zawsze możecie monitorować stan naładowania. No to jest rewelacja. Możecie zawsze być pewni, że akumulator Wam się nagle nie rozładuje. Można obserwować co do jednego procenta. Także bardzo fajny gadżet, wyświetlacz, on jest nawet podświetlany. Spójrzcie. Akumulator już podłączyliśmy do silnika. No i zobaczcie, wszystko działa. Niestety na trawie, bo dzisiaj bardzo wieje, warunki nie pozwalają na pływanie po rzece. I robimy krótki test, czy wszystko działa. My tutaj mamy silnik elektryczny o mocy pięćdziesiąt pięć L B S, trzyłopatkowa śruba, także dosyć mocny. Wiktoria, włącz silnik na maksa, na piąty bieg.
Wiecie co, no silnik jest włączony na najszybszym biegu, na piątym biegu. Jak na razie nic nie spada stan naładowania. Było osiemdziesiąt pięć procent i cały czas jest osiemdziesiąt pięć procent. Napięcie trzynaście przecinek dwa wolta. No ja myślę, że spokojnie kilka godzin możecie pływać śmiało z takim akumulatorem, używając takiego silnika. O, nawet na silniku mamy tutaj, e, pokazany stan naładowania akumulatora. Zobaczcie. Cały czas, e, te diody sygnalizują, że jest sto procent naładowany ten akumulator. Mimo tego, że powiem Wam, ja na tym silniku już często pływałem, to jest mój silnik, który używam od długiego czasu i nawet jak podłączałem kwasowy akumulator naładowany na sto procent, to od razu było pokazane osiemdziesiąt procent. On nigdy nie miał takiej pojemności, e, nigdy nie miał takiego napięcia, żeby pokazał sto procent. A tutaj zobaczcie, cały czas sto procent. No i tutaj również nie spada, tak jak Wam pokazywałem. Zobaczcie, osiemdziesiąt pięć procent. To jest silnik pięciobiegowy. Na piątym biegu najwięcej prądu zużywa. Możemy zmniejszać stopniowo na trójkę, dwójkę. No, gdy go wyłączę. Także jeszcze raz. No, ja myślę, że będę mega zadowolony z tego akumulatora. Będę go głównie wykorzystywał właśnie do pływania na ryby pontonem. Także wyłączam, naładuję sobie go jeszcze na sto procent, bo on teraz ma osiemdziesiąt pięć procent i może w jakimś kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zachowuje się ten akumulator podczas pływania już na przykład w rzeką i na jak długo wystarcza, na ile godzin wystarcza, ale myślę, że spokojnie na jakieś pięć sześć godzin pływania wystarczy nam taki akumulator. Także dzięki, że oglądaliście do końca. Polecam Wam ten zakup. Link do zamówienia tego akumulatora macie w opisie filmu. E, oczywiście kupon rabatowy wpiszcie i będziecie mogli go kupić w bardzo korzystnej cenie. Wysyłka to około dwóch dni roboczych, także trzymajcie się, hej!